CEL, czyli Centrum Edukacji Lokalnej w Świętochłowicach, to miejsce, w którym uzyskasz pomoc w kwestiach związanych z rynkiem pracy. Stworzysz swoje profesjonalne CV i list motywacyjny, dowiesz się, jak założyć i prowadzić własną firmę. CEL organizuje również warsztaty i kursy, dzięki którym podniesiesz swoje kwalifikacje. Jeśli chcesz zdobyć nową wiedzę i konkretne umiejętności, dodatkowe referencje, zostań wolontariuszem działającego przy celu Centrum Wolontariatu, placówki skupiającej osoby, które bezinteresownie oferują swą pomoc potrzebującym. Centrum stale poszerza swą działalność, współpracuje z instytucjami miejskimi. Wolontariusze działający w Centrum Edukacji Lokalnej prowadzą kursy komputerowe i przekazują zainteresowanym wiedzę odnośnie poruszania się na rynku pracy, udzielają korepetycji. Każdy, kto chce szlifować swój język obcy, obsługuje delegacje zagraniczne, które odwiedzają Świętochłowice. To też jest forma bezinteresownej pomocy miastu i jego mieszkańcom, czyli wolontariat. Wolontariusze współpracują m.in. z parafialnymi ochronkami dla najuboższych dzieci z terenu Świętochłowic, gdzie świadczą pomoc z zakresu udzielania korepetycji. Dzieci znajdują w wolontariuszach ciepło i oparcie, traktują swych starszych kolegów jak braci i siostry. Pomoc w nauce jest tylko jednym z możliwych sposobów pomocy ubogim dzieciakom. Wolontariusze skupiają się wokół ośrodka pomocy społecznej, gdzie niosą pomoc najbardziej potrzebującym mieszkańcom Świętochłowic. Wolontariusze pracują też w Domu Złotej Jesieni, placówce, w której osoby w sile wieku, często nękane przez różne choroby, znajdują niezbędne wsparcie. Domy dziennego pobytu są odpowiedzią na stale rosnące zapotrzebowanie na wsparcie społeczne dla osób starszych i samotnych. Służą one utrzymaniu osoby w jej naturalnym środowisku. Wolontariusze również tutaj świadczą swoją pracę, uczestnicząc w rehabilitacji środowiskowej osób korzystających z takiej formy pomocy. Zaś w klubie młodzieżowym Dziupla, które działa w dzielnicy Lipiny z inicjatywy Ośrodka Pomocy Społecznej, wolontariusze pomagają młodym ludziom w nauce i prezentują im atrakcyjne formy spędzania wolnego czasu. Ponadto wolontariuszy można spotkać w zespole opieki zdrowotnej, gdzie wykonują oni prace administracyjno-biurowe. Organizacja szeregu wydarzeń kulturalnych w mieście nie byłaby możliwa bez pomocy osób, które bezinteresownie angażują swój wolny czas i współpracując z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji Skałka i Centrum Kultury Śląskiej włączają się w przygotowanie m.in. Międzynarodowego Festiwalu Polki i szeregu imprez sportowo-kulturalnych. Ze wsparcia tych aktywnych społecznie osób korzystają również organizacje pozarządowe. Od wolontariuszy oczekuje się przede wszystkim zaangażowania w pracę, odpowiedzialności i punktualności. To tak niewiele, a dzięki tej pracy można aktywnie włączyć się w życie całego społeczeństwa. Będąc wolontariuszem, zdobyć można udokumentowane doświadczenie w pracy. Wolontariusze mają możliwość udziału w wielu warsztatach i szkoleniach podnoszących kwalifikacje i rozwijających osobowość. Przyjdź i sprawdź, jak wiele korzyści może Ci dać praca na rzecz innych.